Dzień dobry, moje drogie ryby, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania na trzecią kwadrę. Czytanie na trzecią kwadrę, czyli czas między 20 a mniej więcej 26 maja, z tego względu, że 27 mamy już nów księżyca. Trzecia kwadra, słuchajcie, sprzyja temu, żeby zastanowić się, jakiego rodzaju skillsy, umiejętności, kompetencje chcemy zdobyć. Następnie poszukać sobie tych rozwiązań, szkoleń, nie wiem, poradników, które będą nam w tym pomocne i wpłyną na nasz rozwój. Ta ostatnia kwadra to również dobry czas na budowanie wewnętrznej równowagi, czyli dobrze jest wykorzystywać ten czas na podsumowania, co było dobre w ostatnich tygodniach, czego się nauczyłem, co mogę wykorzystać, co może mi się przydać w najbliższym czasie, tak? Trochę zwolnić też, bo to jest trzecia kwadra, czyli jakby regenerujmy się na tyle, na ile możemy, jeśli tego potrzebujemy. Po regeneracji wraca energia do podejmowania aktywności. No i teraz tak, aktywności z kolei. No to jakby ta trzecia kwadra cały czas zachęca do tego, w ogóle księżyc <laughs> zachęca do tego, żeby podejmować różnego rodzaju aktywności również, które są spójne z waszą duszą, które podpowiada wam wasza intuicja. Więc aktywność fizyczna różnego rodzaju, ona będzie wzmacniać wasze ciało, ale również korzystnie wpływać na psychikę. To jest również cały czas dobry czas na wiosenny detoks, tak to nazwałam jakiś czas temu. Nie chodzi mi o detoksy sensu stricte, chodzi o to, żeby zastępować różnego rodzaju dania, czy też potrawy, czy też składniki tych potraw bardziej wartościowymi warzywami i owocami, których jest coraz więcej w ostatnim czasie. Tak? Trochę zmienić dietę. Nie zapominać również o zabiegach pielęgnacyjnych, wygospodarować sobie czas na te zabiegi pielęgnacyjne. Jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o jakieś związki, tak to określę, tutaj trzeba się z kimś spotkać być może i wyjaśnić coś prosto w oczy. Wyjaśnić, porozmawiać. To jest też dobry czas, żeby w ogóle zamiast godzinami na przykład pisać z kimś na komunikatorze, umówić się na żywo i face to face pogadać. Ale to jest ogólnie odpowiedni moment na szczerą rozmowę z kimś, na kim ci bardzo zależy i chodzi o wyjaśnienie pewnych spraw. Wyjaśnienie albo zachowania tej osoby, albo zachowania swojej, siebie samego, jakby zrozumienie tego, co się wydarzyło, zrozumienie tego, co dalej, zakończenie jakiejś nerwowej być może sytuacji. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Moje drogie ryby, trzecia kwadra, czyli otrzymuj, odpuść, odpocznij, zresetuj. Otrzymuj, czyli praktykuj wdzięczność, podziękuj za to, co w twoim życiu, za to, co otrzymasz być może też w trzeciej kwadrze. Odpuść, czyli odłóż wszystko, co zbyt ciężkie, uwolnij jakieś emocje, przebacz komu trzeba, słuchaj.
Zastanów się, co powinnaś skończyć, skompletować, odpocznij, czyli puść kontrolę, zadbaj o regenerację, jakie decyzje należałoby podjąć odnośnie Twojej dalszej przyszłości, no i bliżej nowiu przyjmuj nowy początek, ładuj się nową energią, oczyść się z niechcianych myśli, co najważniejsze. Pierwsza karta wasza, umiarkowanie, bardzo dobrze. O, tu jest dużo spokoju, mam nadzieję, że ten spokój w Waszym życiu zagości. Tu strzelec może być dla Was szczególnie ważny, jakiś prezent od strzelca lub w ogóle strzelec w Waszym życiu. Za tę osobę, za te okoliczności, które są balsamiczne, które są uzdrawiające, które są wyciszające. No trzeba po prostu być wdzięcznym za miejsce, które jest dla Ciebie bardzo szczególne, bardzo wyciszające, daje Ci jakieś ukojenie, daje Ci jakieś możliwości. Trzeba być bardzo wdzięcznym, po prostu trzeba być wdzięcznym. Za siebie też trzeba być wdzięcznym i powiem Ci dlaczego. Dlatego, że niezależnie od tego, co się dzieje, Ty patrzysz na sprawy, zachowując pewnego rodzaju wstrzemięźliwość, spokój i raczej długofalowo. Długoterminowo, cokolwiek się dzieje, będzie Ci potrzebne, przydatne. Długoterminowość tu się pokazuje jako ważna. Czyli też spojrzenie na sprawy z szerszej perspektywy, zobaczenie jakby całości sytuacji działa na Twoją korzyść. Inni tego nie dostrzegają, a Ty być może tak. Odpuść wszystko, co zbyt ciężkie, prawda? Uwolnij emocje, przebacz, co powinieneś skończyć, skompletować. I to jest kwestia, no akurat mamy tego, jakby karta budowniczy. No, albo jakiś człowiek bez autorytetu, którego trzeba odpuścić, zostawić, albo na ten moment zostawić jakąś kwestię no, nadmiernego działania, tak bym to określiła, nadmiernego jakiegoś angażowania się w sytuację, na które po prostu nie masz siły, bo pamiętaj, że jesteśmy w trzeciej kwadrze, więc po prostu zostawić to na później. Albo jakby nie kłaść, nie pozwolić na siebie wywrzeć jakichś nacisków lub nie naciskać na nikogo, bo to też nie może nie być właściwy moment. Nie kontrolować kogoś lub czegoś za bardzo i nie pozwolić siebie kontrolować. Ok? No, trochę tak. Jeśli będziesz chciała, droga rybo, coś od kogoś wyegzekwować, to zrób sobie plan działania długoterminowy i wydaje mi się, że bliżej nowiu dobrze będzie ten plan działania wdrażać. Nie teraz, tylko bliżej nowiu. Że teraz możesz sobie zacząć o tym myśleć, planować, jak to wyegzekwować, ale bliżej nowiu to wdrażać. Odpocznij. Karta wieży tutaj jest, zadbaj o regenerację. Na spokojnie jakby. Mówiłam, że to nie jest najlepszy czas, żeby kogoś kontrolować, bo nie da się kontrolować tej osoby lub tych okoliczności na ten moment. I wydaje mi się, że tutaj jest to trochę coś, co uzmysłowi ci pewne rzeczy i pokaże ci pewne rzeczy i nastąpi olśnienie.
Że coś było stworzone, zbudowane na chwiejnym fundamencie, że jakby było coś może nie do końca dogadane, wiesz, coś zostawione między słowami, albo jakieś nieporozumienie wynikające z tego, że nie zostało coś powiedziane wprost być może. No więc troszkę tak. Widzisz, równowaga bliżej nowiu. Równowaga bliżej nowiu. Ty powiedziałaś jedno, druga osoba powiedziała drugie, nie zrozumieliście się. Trochę taka energia tu jest. Odpocznij od tego. Zadbaj o regenerację. Tu w ogóle pokazuje się ryby prośba o regenerację, wiesz? Szczególnie po takim momencie powrót do równowagi i regenerację. Szczególnie po takim momencie, kiedy miałaś na sobie dużo odpowiedzialności, dużo spraw na głowie. Oprócz tego jeszcze zdarzyły się jakieś nieprzewidywalne sytuacje, które zabrały ci czas, uwagę, atencję, energię, siły. Po prostu regeneracja na tyle, na ile możesz. To bardzo karty ci mocno chcą pokazać. Dodatkowo w bliżej nowiu masz szóstkę monet, czyli trochę sprawy wracają do równowagi. Ty wracasz do lepszej kondycji być może, jeśli czujesz się teraz troszkę osłabiona. Tutaj ta sprawa tego niedomówienia jakoś układa się bądź zaczyna się układać. No troszkę tak. Ja Ci coś jeszcze powiem, bo w szóstce monet mamy dobro, które do nas wraca. Jeśli jest sytuacja, która była dla Ciebie nagła, niespodziewana, stresująca, to rzekłabym, że masz szansę ją załatwić bardziej po swojej myśli lub doprowadzić do szybszego załatwienia tej sytuacji, jeśli pomimo wewnętrznego zdenerwowania, nie chcę powiedzieć mocno, okażesz tej osobie jakieś zrozumienie, zamiast się na nią wkurzać, wyzewnętrzniać i eskalować tę sytuację. Zamiast ją eskalować, to powiedziałabym, że pomimo tego, że możesz, kurczę, czuć się mega wkurzona, to dobrze by było ją trochę tak wyłagodzić, ok? Doprowadzić do jakiejś równowagi. Bo eskalacja tej sytuacji może spowodować, że tutaj w ogóle wszystko jakby się, wiesz, rozejdzie gdzieś tam pokątnie i nic nie uda się odbudować, stworzyć czy cokolwiek, prawda? Żeby nie eskalować, tylko zastanawiać się, ok, to co możemy teraz zrobić, żeby doprowadzić do tej sytuacji tak, jak ja sobie ją wyobrażałam, wyobrażam długofalowo, okay? Co możemy teraz zrobić, żeby ją naprawić, poprawić, jak to widzimy, ok? I tu próbować się dogadać. To jest taka mniej więcej informacja dla części z Was w odrębnym scenariuszu. <coughs> Bardzo Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.